Witam wszystkich bardzo serdecznie w Heroes of the Storm. Ze mną jest nie kto inny jak Paweł Arttar.
Hejo.
Przypętało mi się takie gówno i nie chce iść ode mnie, no. No. Cześć Paweł! Mam nadzieję, że przestaniesz lamić. Ja gram Artanisem Penisem, moim ulubionym bohaterem, jaki może być.
Artanisem, penisem, ja pierdolę.
No to jest dobry rym, o co ci chodzi? Artanis Penis sobie siadł na łące. Potem patrzył na trawkę i zrobił kokoniec. Co kurna?
W ogóle.
W ogóle to może byś zaczęli, zacząłbyś.
Siemaneczko. Witam was bardzo serdecznie. Ze mną jest Macon dwa Nowości.
Nie będę się witał ponownie. Zrozumcie. Nie lubię się powtarzać. <laughs> Ci, co nie widzieli mojego przywitania, niech pójdą na mój kanał.
Hmm, ty jesteś dobry.
Jest o wiele dwa razy lepszy.
Nie polecam dwa na dziesięć, dwa na siedem nawet.
No dobrze. Dobrze, ja nie polecam twojego kanału, już nie będę wrzucał linka. Skończyło się pomaganie tobie. Rozumiemy się. Już więcej z nie nagrywam, koniec. No, mamuśka go woła.
Hmm. Nie.
Ijo, ijo, ijo. Ijo, ijo, ijo. Ijo, ijo, ijo. Ijo, ijo, ijo.
Czekaj, myślę o czymś, żeby zagrać.
Wiesz, zagra- zaczynasz grać Sexy Blondie, to chyba grasz Sexy Blondie. Sexy Blondie.
Wiesz, jeszcze co, coś takiego zrobię. Taki, taki deal.
Mhm. Super. Fajnie. Masz nią siódmy.
Szósty.
A, szósty. Ja mam siódmy.
Znaczy, mogę skórka, a mam skórkę, nie. W sumie bez skórki to by była Sexy Blondie, a on miał skórkę i powiedział na nią Sexy Blondie.
No. Nie, Sexy Blondie w zielonym hełmie. A nie, w sumie... Nie wiem.
Wow, fajna jest ruda.
Zaczynajmy tego mecza, bo, bo to ten się tak czeka i, i, i mi się potem nie chce grać. Ijo, ijo, ijo. Ijo, ijo. Mam nadzieję, że wygram. Wygramy jakiś mecz, bo nie chcę mi się długo siedzieć przed hocem. Mam ciekawsze rzeczy do nagrywania.
Dzisiaj wszedł na Hearthstone'a i oglądał jakąś kaczmarską bójkę, nie wiem co to.
A zobaczysz co na nagraniu jaka była. Jaki...
<laughs> Ej, on nagrał, jak ogląda kaczmarską bójkę, fajnie.
Co? Ja nagrywam karczemne bójki. Jakbyś oglądał Heroes Hearthstone'a, to byś wiedział.
Trzeba zacząć oglądać. Coś się stało. Moment, chwila, wracam. Była krótka przerwa techniczna, moi mili, jak ktoś by nie ogarnął, co się przed chwilą stało.
No jak coś to...
Ale mi coś zapipało.
No u, u, ma, u, mam, u mnie macie nagranie.
No, u mnie będą też mieli połączony. Jak ty nie wrzucasz odcinków żadnych.
Wrzucam.
Nie. Chyba od trzech dni nie wrzuciłeś żadnego odcinka.
Nie. Jak nie? Wczoraj, nie, przedwczoraj wrzuciłem.
No nie.
Muszę mieć jakąś regula- regularność w odcinkach.
Co?
Bo tyle tych odcinków jest, że ja nie wiem, który jest który.
Aha, a ja wiem właśnie wszystko, bo ja mam zorganizowane wszystko. Organizacja na trzydzieści tysięcy procent. Organizacja na trzysta tysięcy tysięcy procent.
Jak ty wrzucasz filmy? Czym ty wrzucasz? Ej, ile filmów ci się wrzucają?
Dwie, trzy minuty.
Tak.
No.
Mhm.
Tak.
Bo ci uwierzę.
Na tym drugim necie. Na tym to mi się nie wrzucają tyle, ile tobie. Tak jak tobie. No, no, zaczynamy.
Ten napis się wytnie.
Jaki napis się wytnie?
Coś do mnie napisałeś.
Aha, spoko. Nie ma to jak to cenzurować. Ijo, ijo, ije.
Chyba zacznę cenzurować przekleństwa. Chociaż nie wiem.
Co?
Ja chyba zacznę cenzurować przekleństwa.
To dobrze, to ja ci zacznę zaraz robić pracę. <laughs>
Co?
Zaraz ci zacznę robić pracę. Jak tylko się zacznie mecz i będziemy przegrywać, to będziesz mieć tyle cenzur, że po prostu twoi widzowie uciekną do mnie.
No to będzie takie... Nie, to nie będzie. To będzie to po prostu takie takie...
Przepraszamy, wywaliło cię.
O kur... Ej, serio, patrz kogo mamy.
<laughs>
Tą, tą fajną Kerrigan.
Kogo mamy, kogo mamy? Mamy Kerrigan, Arthasa, Valle. O ja, oni mają Gazola, Nowe, Zeratula, Raynora i sierżanta Petardę.
Ej, on ma ten!
Ogród grozy. Pokonać truchła trzeba zebrać nasiona i przejąć kontrolę nad koszmarem.
Ej, wszyscy w naszym... Ej, wiesz, że on tą, tą Kerrigan ma skórkę tą, która jest za dziesięć tysięcy.
No i dobrze.
Trzeba lubić grać Kerrigan.
No wiesz co? Jej portret sam chyba o tym mówi.
Nie.
Nie wcale w ogóle.
Ogród. Rozy.
Ogród grozy.
Rozy.
Tam jest grozy.
Rozy.
Jak nie umiesz czytać, to nie moja wina.
Komu się pierwszym załadowało? Jeszcze nikomu.
Jak to nie? A mi?
Nie.
No u mnie już jest załadowane.
To masz problem.
Ty masz problem. Bo mnie jest załadowane, no halo.
U mnie też.
No. To nie wiem, o co ci chodzi.
Ale Dani sam się ostatnio ładuje.
Nie, ja mam u siebie pełen.
Ale u mnie pisze, że masz niepełen.
Aha. What the fuck. Lecimy.
Chodź, ja pójdę z tobą. Ja pójdę nową.
Nową, nową. Nowa powinna iść na mida.
Nie.
Tak.
Ale ja pójdę tutaj.
Wygrasz nową przecież na midzie. Easy.
Ja tutaj będę się ukrywał.
Dobrze. Ty się będziesz ukrywał, a ja będę jechał na mojej bestii.
Jak to, co to było? Strzał snajperski. Aha, to było to. W co było? Co to było? A E? Aha, a to było to.
Halucynacja. Zobaczymy, jak ci pójdzie.
Holowabik to był.
Mówię, że zabójca. No dawaj, holowa bikiem tu.
Dobra. Ale nie, zorientuję się, że tutaj nowa jest.
No jest tu nowa.
Ale się zorientuję.
He, do, dobra, dobra popka.
O, widzisz, nowa tutaj jest.
No, ja ją właśnie wziąłem. Tylko nie wiem, czy mnie nie zabiłeś.
Kurde! A! Jestem widzialny. Nie. Ja nie pozwolę. Jestem niewidzialny. A widzisz, ja, ja przewidywałem, że tutaj będzie nowa gdzieś.
No, tylko że jej nie zabiłeś.
Kuźwa.
Nowe masz zabijać, a nie!
Dobra, kula regeneracji.
No, nie trafiłem.
No dzięki, że mi nowe wyskanowałeś.
Nic z tym nie zrobiłeś.
Kuźwa, gdzieś ona musi być. Weź ją wyskanuj gdzieś tutaj.
No, ona tam była!
Okej.
No.
Wieczór. Te pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią tańczyć na gołej polance przed księdzem od rance. Co kurna?
Co tym kurwa miało wszystko wspólnego?
Nie wiem.
Mam nowe.
Wiem, że tu jest nowa. Z sierżantem Petardą.
Git.
Ja tam, ja stamtąd
O kurwa, na nacelowali mnie.
no, nie trafiłem sobie.
Ja to jej, dobrze, dobrze, że jestem niewidzialny.
Przez laga sobie trafiłem, fuck.
Dobrze, że jestem niewidzialny. Tak to bym już nie żył.
Mm, fajnie, właśnie ksiądz Petarda mnie... Fajnie, dobrze. Prawie mnie zabili.
What? Ksiądz petarda, ja pierdolę.
Ksiądz Petarda, o co ci chodzi? Powiedziałem sierżant Petarda. Z tego co pamiętam.
<laughs> Hologram. To można fajnie trollować tym hologramem.
No dobra, dobra. No, brawo.
No. Brawo, niby tak Kerrigan taka dobra.
Taka chujowa. Eee, dwa za jeden.
Ej!
Co?
Mamy dziewięćdziesiąt jeden.
Co mamy?
Kuźwa, kuźwa. Kuźwa, kuźwa. Dobra, niewidzialność! A! Kurwa.
Dobra.
Nowe zabili, jest?
Nowa ci nowe zabili.
Ale w naszej.
Ale którą? Naszą czy wrogą?
Ale w naszej... Naszą.
A kto jest naszą nową?
No zobacz sobie.
Serio, nie trafiłem!
Ej, idę tutaj. To jest ta nowa czy nie? To jest hologram. Patrz, ale fajna skórkę ma. O, najemników zrobili. Git. Jak się stałe maskowanie. Czekaj, może gdzieś tu.
Może gdzieś pisze, jak to się łapie.
Udin.
No ładnie. Zabiliśmy.
Może nowe. Osobowe zabić. Ej, no! Chcę być niewidzialny. Chcę mieć stałe maskowanie.
Nowa! Nowa!
Czekaj. A, wyczaiłem!
Wy, wyczaiłeś, o co mi chodzi?
No, gdzieś tutaj była blisko i ją chyba jakoś wziąłem.
Mhm. Snajperstwem możesz skalować nową.
Kuźwa!
Dobra, ma, mam Zaratula. A, jak porobił.
Kuźwa, oni mają dwóch maskujących.
Ja go grał. Oni mają dwóch maskujących, my mamy jednego. To jest słabe.
Mm. To, że nie mają prawie wszystkich zabójców. Nie, wszystkich mają, tylko Gazola.
Nie, tylko sierżanta Petardę, bo sierżant Petardę też nie jest zabójcą, tylko specjalistą.
Jest specjalista. Serio?
Tak. Serio.
Nie, jak nowe ulty nie ma, to jest kiepsko. Mnie zabili dwa razy już.
Mm.
Fajnie. Taka seria zabójstw dwa dwa dwa.
Czemu nie wziąłeś potrójnej dawki?
Jakie potrójnej dawki.
Bo potrójna dawka jest do tego, żeby ładnie ściągać.
Co?
No.
Na którym też poziomie?
Na dziesiątym.
No nie mam dziesiątego jeszcze.
No jak dziesiąty będziesz mieć, to będziesz mieć ulty. Jeszcze teraz nie masz w ogóle ulty. Wiesz co? Ja się boję, że zaraz cię Zeratul weźmie. Cię pocałuję w pimpę.
Czekaj, ja to... Czekaj, ja tutaj muszę być niewidzialny. Dobra, ukrycie.
Oni tu idą.
Kurde, chcę być ukryty, dobrze ukrycie. Jak mi uderzy ktoś... Dobra, dzięki za tyle.
Uważaj, żeby cię nie zeskanowali, bo to też jest. Oni wzięli swoją dżunglę całą. Potrzebuję helpa, wiecie?
A, a, dobra, ukrycie jest. Ej, wiesz co, oni zaraz będą mieć ulty nowy, wiesz? Patrz, im zrobię git majonezik. <laughs> Ale troll. O, coś panu nie wyszło. Jakiś troll.
No, to idziemy po nasiona.
Ja idę tutaj z boku.
Raynor tu poszedł.
Ale z drugiego boku. Dobra, u nas rośnie. Ja pójdę po to. Bo ja grać nie umiem nową.
Mudzyn!
A, nie trafiłem.
Ja idę po Mudzyna. Idę tutaj. Mudzyn! Mudzyn! Mudzyn, idę zabić petardę. Madonna! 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 Chcę kogoś zabić przy tym.
Wiesz, że ten... Oni robią koszmar za koszmarem.
Co?
No oni zrobili koszmar za koszmarem. Idą właśnie na ciebie.
To też zrobię.
<clears throat> Nie ma naszego... A, jest nasz.
Jest.
Oni, oni idą za tobą, będzie straszne. Idzie tutaj ten duży.
Weźcie, je... Kryjcie mnie. <laughs> I go bije. Ej, koszmar go bije.
Zaraz, no brawo, ty zaraz zginiesz. Na szczęście ich też zaraz zginie, to jest pocieszające. Ale ty zginiesz w tym wszystkim.
Nie zginę, bo biorę zaraz ukrycie.
Zeratul się zamaskował.
Ukrycie jest, to się zamaskowałem.
No, nie wyłapał cię. <laughs>
Mm.
Jaki pech.
Ej, oni mają koszmara już.
I mają ultę nową, bo poczułem to na własnej skórze. Ha, fajnie, oni znowu... <laughs> Oni mają znowu koszmara, serio. Podwójny, double koszmar. Nie wiem, przegramy to.
Ale ja mam potrójny strzał.
Choć dobre mam staty, przegramy to, bo nie, bo nie mamy nikogo do wsparcia.
No ja nową gram. Któryś tam raz, ale dalej
No i nas zabili trzynaście razy, nie wiem kto fiduje. Arthas, Nova, Kerrigan.
nie. Arthas. Jaki ty jesteś kurwa przyjeb.
Dobra.
Zajebiście. No! Tu! Tutaj jest.
Nie ma.
Boże.
Nie ma bakania się na moim terenie.
Ej, czemu ja asysty nawet nie zebrałem?
Za późno, za dużo minęło czasu.
Ja pierdolę.
Mm.
Nie gram z tą nową, ja pierdolę. Niszczcie to, niszczyć to, niszczyć to po prostu. Dlatego się z nim śmiej.
No jeszcze mnie chwyciło. Tak.
Ej ty, koszmar, zostaw mnie. Koszmar chciał mnie zgwałcić.
Fajnie, spoliformował mnie trzy godziny po.
Mi się wydaje, że mam nowe subskrypcje.
<laughs> Może ci się wydawać i teraz ty patrzysz na necie zamiast grać, super. To jest Paweł, on patrzy na suby zamiast grać.
Może są nowe suby. Dla subów.
Powiedziałeś przed nagraniem swoim kolegom, żeby zobaczyli twój kanał?
Czekaj, nie wiem ile mam. Dobra, później sprawdzę.
No nie wyłapałem.
No! Nie, która to jest ta oryginalna. Wzięła trzy klony.
No tam masz.
Dobrze. Zabili ją wreszcie, kurwa. Zapierdolili ją. Ja tutaj tego Zeratula zdejmę.
Ja musiałem... O!
Bum.
Nice. Da dalej, dalej, dalej. No ale my straciliśmy...
Kuźwa, stymulanty wziął, ty kurwa, debil.
Brawo, zginiesz sobie głupi ryj.
No bo, no. No, ale oni mieli dwóch maskujących, to jest problem jest.
Ta. Mega problem.
A mam trzy jeden jeden. Staty. Zajebiście. No oni już tym. Co to jest?
Myślałem, że tam jest nowa.
A jestem tu.
A oni zbierają nasiona.
Ej, ona do...
Tu są.
No coś ty.
Tak. Możesz iść tam pozbierać nasiona, tylko nie daj się zranić. I nie atakuj ich.
Kuźwa, zaatakowałem przez przypadek.
No i zginiesz.
Przez przypadek. Ale zdobyłem na ten. Trzy nasiona.
Hm. Boże. Kiedy oni mają kolejnego roz, y, kolejny u nich rośnie. Trzeba przyznać, że dobrze.
<sighs> Kto ma najgorsze staty? Kerrigan.
Ty, wy macie najgorsze staty, ogólnie. Ja, ja jestem w topce. Jestem pierwszym, ja jestem najlepszym ten gra, graczem.
Dobrze.
Ani razu nie zdechnąłem.
Zero razy umarłem. A serio. No ale ja gram, nie gram tą nową chyba z, z rok.
Ech, nie trafiłem.
A jak się kogoś tutaj wypierdolić?
Mm. Z...
Ej, nie, oni robią koszmar.
Wiem. A ja gówno mogę z tym zrobić niestety. Samemu.
Nie zrobią.
Idą nam na, idą nam na stolicę.
Na stolicy, ja pierdolę.
Zamiast się wycofać, to wy jeszcze w nich engage'ujecie, bo ma, mają trzy levele wyżej. Brawo. Ja bym takim idiotą nie był.
Pierdolę. Czy wy jesteście serio tak tępi?
Wiesz, mów do, mówię do siebie. Dobra, ładnie.
Pierdol się.
No i musieli uciec.
Może poprawię se staty jeszcze. Kurwa, kurwa, kurwa.
Gazol idzie nam wziąć pół, północ. Fajnie, jestem tylko żywy, tak?
Nie ma szans. A to i tak nam to rozwalą. A może? Albo nie. No rozwalcie to, kuźwa, Kerrigan. Ty zjebie jebany.
No fajnie. Ja odpuszowywuję to, nikt nie odbroni niczego.
No wiesz, każdy umarł już.
Mhm, widzę. Nie powinienem chyba brać tego topa. A jakby on upadł, to byśmy mieli jeszcze bardziej przejebane. Ja tam dobrze grałem, więc się cieszę z gry.
Ja pierwszy raz gram.
Udało się wygrać, więc nie jestem wkurzony. Zero przekleństw. Może parę poleciało. <clears throat> Nie jestem pewien. Ale...
Ja nie gram z tą nową dwa partii.
Dobrze, ty nie grasz ze mną w ogóle. Moi mili, na razie do zobaczenia, cześć, do usłyszenia. Do następnych odcinków, see ya!